Chmielowskiemu. Pani poseł Zofia Popiołek, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ja od pokoleń mieszkam w Lublinie, które szczyciło się zawsze jako miasto niezwykle tolerancyjne, które przed wojną było miastem, gdzie 40% narodowości żydowskiej i pozostali Polacy ze sobą wzajemnie koegzystowali bez jakichś większych konfliktów. I dlatego mnie bardzo niepokoi, i tu też nawiązuję do wypowiedzi moich niektórych poprzedników, w tej chwili pojawiające się takie zjawiska jak rzucanie kamieni do mieszkania dyrektora Tomasza Pietraszewicza, który prowadzi teatr żydowski, gdzie kultywuje tą i bez reakcji specjalnej policji. To były dwa dwukrotne napady. Kiedy słyszę przed uroczystościami 11 listopada, że na Alejach Zygmuntowskich, a w Lublinie mieszka jeden z liderów ORN-u, pan Marian Kowalski, gdzie grupa młodych ludzi szykuje się na wyjazd do Warszawy. Dlatego mówię, nawet najmniejsze przejawy i sygnały takich zachowań powinny być monitorowane i rozwijane. Ja nie i uważam, że tylko takie powierzchowne, że to młodzież, że te grupy nacjonalistyczne, trzeba szukać głębszych przyczyn, bo takie są. To między innymi te kamienice, które pod pretekstem oddawania Żydom odzyskują jakieś gangi prawnicze Polaków, mówią o tym. Także jest bardzo szereg bardzo złożonych przyczyn tego rodzaju zjawisk, to trzeba bardzo poważnie się tym zająć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł Popiołek. Głos zabierze pan poseł.